Cześć, to znowu ja. Dzisiaj przygotowałam coś zupełnie innego. Jest to filmik inspirowany jednym z teledysków takiego horror-punkowego zespołu The Misfits. Jeśli kojarzycie, to super. Także jeśli chcecie zamienić się w zombie pielęgniarkę, zapraszam do oglądania.
Dobra, zaczynamy od warstw chusteczek i płynnego lateksu. Najpierw chusteczka, potem lateks, chwila przerwy, żeby sobie podeschło i potem znowu lateks. Ja zrobiłam jakieś chyba 6-7 warstw. Jak się pewnie domyślacie, tworzę w ten sposób dodatkowe warstwy skóry, które potem będę mogła rozerwać, nie robiąc sobie specjalnej krzywdy. Radzę przed nałożeniem na twarz sprawdzić, czy nie macie uczulenia na lateks, bo to może być dosyć nieprzyjemne. Teraz pensetą ostrożnie, ostrożnie, żeby nie złapać swojej własnej skóry, wyrywam dziury, co będzie imitować moje przyszłe rany. Chociaż na razie tak nie wygląda, ale obiecuję, będzie trochę lepiej.
Teraz czas na podkład. Ja wymieszałam trochę jasnego podkładu z odrobiną białej farbki. Generalnie chodzi o to, żebyście byli trochę jaśniejsi niż zwykle. Najpierw nałożyłam go gąbką, później trochę wtarłam takim dużym pędzlem. Teraz trochę mniejszym próbuję zamalować ten lateks chusteczkami. Jako że chcę wyglądać trochę mniej zdrowo, używam takiego szarawego pudru do konturowania. Ten jest akurat chyba z Inglota. Później pogłębię to trochę jeszcze takim chłodnym, jasnym brązowym cieniem. Nakładamy to tam, gdzie zwykle nałożylibyśmy puder do konturowania, czyli pod kośćmi policzkowymi, rzucamy żuchwę, trochę skronie, możecie też trochę nos.
Teraz przechodzę do makijażu oczu. Mimo że robię pielęgniarkę zombie, chciałam, żeby była ona trochę taka bardziej glamour. Dlatego robię takie dosyć ciemne, złoto-czarne smoki z kocim okiem, trochę odciętym załamaniem powieki, ale to zaraz zobaczycie. Zaczynam od cielistego cienia na całą powierzchnię powieki. Później czas na jasny złoty cień. Ten jest akurat z Inglota, to jest numer 110, 101, coś koło tego. Teraz to wszystko rozcieram i dodaję w załamanie jasnego brązowego cienia. To będzie mój taki kolor przejściowy, który ułatwi mi potem dalsze rozcieranie. Zaczynam dodawać takim ołówkowym pędzelkiem trochę ciemniejszego koloru w załamanie. Następnie biorę ten sam pędzelek i wszystko dokładnie rozcieram. Nie chcę mieć tutaj żadnych super ostrych linii. Tym samym pędzelkiem wyciągam ten cień trochę na zewnątrz, żeby zrobić takie trochę bardziej kocie oko, także łączę z linią rzęs. Cały czas dokładam i rozcieram, dokładam i rozcieram, tak jest o wiele prościej. Teraz skośnym pędzelkiem dokładam cień w tym samym trójkącie, żeby ta linia była trochę bardziej wyraźna. Tym samym pędzelkiem maluję też dolną powiekę i łączę z tą górną kreską. Teraz czas na kreskę, którą maluję skośnym pędzelkiem. Zwykle używam żelowego eyelinera z Inglota, to jest numer 77.
Potem podkręcam rzęsy zalotką i maluję. To jest Maybelline The Falsies. A teraz dodaję połówki sztucznych rzęs, to są Ardell 318. Teraz czas na brwi. Przy takim mocnym makijażu lubię mieć też dosyć mocne brwi, dlatego używam do tego Aqua Brows Make Up Forever. W końcu przechodzimy do tej najfajniejszej części, czyli do ran. Najpierw malujemy środek ran zwykłym czerwonym cieniem. Ten jest akurat z Kobo. Później dodaję brązowego cienia, żeby dorobić cienie, żeby to wyglądało trochę bardziej naturalnie, jeśli w ogóle może.
Pogłębiam potem też czarnym cieniem, nie musi to być jakoś super roztarte, bo tego tak naprawdę nie będzie jakoś bardzo widać. Warto też pamiętać, żeby zamalować te wszystkie wiszące kawałki skóry, tak jak u mnie na żuchwie, żeby one nie zostały białe, bo to będzie wyglądać trochę słabo. Teraz wracamy do lateksu i wypełniamy nim te wcześniej zamalowane dziury i przyklejamy do niego małe kawałki waty, które będą tworzyć nasze tkanki. Nazwijmy to tak. Także przyklejam, maluję lateksem, dorabiam trochę tekstury, trochę wszystkiego. Teraz zamalowuję to wszystko tym samym czerwonym cieniem.
Dodaję trochę brązowego, trochę czarnego, żeby nie było to wszystko takie płaskie. Później maluję wszystko czerwoną farbką, to jest akurat taka farbka, szminka w płynie ze Sleeka w kolorze pin-up, jeśli kogoś interesuje, bardzo ładna też na usta. I znowu dodaję trochę czarnego, trochę brązowego, żeby dodać trochę cieni i żeby to wyglądało trochę bardziej realistycznie. Niespecjalnie. Kolejny krok sprawi, że nasze rany będą wyglądać o wiele bardziej realistycznie niż wcześniej. Wystarczy wymieszać sztuczną krew z żelatyną, która po stężeniu nadal będzie wyglądać jak mokra i sprawi, że nasza wata będzie wyglądać bardziej jak mięsko niż jak kłębki. Potem dodajemy jeszcze trochę sztucznej krwi, której możemy pozwolić trochę spłynąć.
Możemy pomalować nią też trochę usta, jakbyśmy właśnie kończyli jeść czyjś mózg. To już wszystko, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia następnym razem.